To co, żeś zepsuł swoje życie?
Co?
Nic. <laughs>
Ale serio? Dobra, ciśniemy. A szkoda, było fajne nagranie. Zrypał oczywiście.
Hmm.
Yy, w lewo. Muszę iść.
Tego.
Ej, nie mów mi tego słowa na filmie, nie chcę pikować.
Ale co?
Na, słowo na literę N.
Nie mówiłem N na N. Mówiłem aimbot.
Nie, skąd?
Jak wkurzyć Wiktora? Skurwiel czarny.
A. <laughs>
Niego.
No rzeźnik. No!
<laughs>
Jeszcze raz to powiem, ci wywalę z tej konfy. Z tego serwera.
Okej. Okay. N, Y, G, G. Coś tam dalej.
Jesteś... Prawda.
No co?
Jajco. Dobra. Na razie jego jeszcze chyba nie ma. Bo on ciśnie dopiero jak kartkę zbiorę. Czy tak, że się, się tu mogę sezon...
To kubkę zbiera?
Co?
To kubkę zbiera?
Taki czarny, wiesz?
Jaką kubkę, co?
Zrozumiałem, że ktoś kubkę zbiera.
Nie, kartkę!
Look out, uh, he cheating.
Tak, kubkę zbiera. On tylko schodzenia. Jak jakaś kobieta w...
Nig.
Nie wiem, na obcasach.
Się wywaliła.
I umarła.
Z otwartej.
Yy, bydła. No jest tu ta kartka, czy nie?
<clears throat>
Jeszcze raz to zobacz. Jeszcze raz to zobaczę i idę. No nic, co dyszysz, suko?
Tu long.
The fuck. Nie ma tej kartki. Idziemy w las.
Tu musi być kartka. Nie wierzę, żeby tutaj nie było jej.
Long. Connector.
No.
Here.
No i zaczął mnie gonić.
Run, man.
No gdzie mam iść? A ona mi dyszy. Boże. Uspokój się. Nic się nie dzieje.
City. No.
Ale będę się dobrze bawił.
Gdzie?
W Deforeście teraz. Wiesz co zrobiłem?
Co?
Znaczy, zrobię, robię sobie taką platformę i będę strzelał do kanibali na wyspie, nie?
Nice.
A.
Taką dupną fortecę robię.
No to masno.
No chłopie,
Wiktor, widziałeś moją tap... Bo.
żałujcie, że tutaj was nie będzie teraz. <laughs> A se siedzą.
Hm.
Zresztą sobie jeszcze mutanty.
Okej.
Nie wiem, czy on się tutaj pojawi, jak, jak zbierę pierwszą kartkę, czy jeszcze nie. Czyli po prostu tutaj nie będzie.
Chowaj się.
Co? Aha.
Pomykaj, że chyżu.
<laughs> Filip wygryw.
To było z takiego mema ten tekst. Pomykaj, że chyżo.
Czyli co, Wiktor, jutro do szkoły nie idziesz, nie?
Mhm.
Nyg.
Hehe.
O, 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 żyć.
Żołnierze i żołnierze.
Zdupiaj.
Żołnierze. Przy ognisku i na łaskę.
Jaka ta gra jest ciemna.
Słyszeliście kawał o murzynach i bogatym gościu?
Nie.
Yy, nie.
No to dobra. No to przyjechał taki bogaty gościu
<laughs> No to dobra, to wam nie powiem. <laughs>
z Europy do Afryki. No i on tam ma basen, wszystko wykurwiście.
City.
I e, jest wioska murzyńska obok jego willi.
O.
No i e,
Ja, o kurwa.
Ostatnio nie pada deszcz, no to e, zaczęli prosić tego gościa, e, żeby dał im e, wodę. A że to był taki zwyrol, to powiedział, ale macie challenge, co nie? Kto go wypełni poprawnie, ten dostanie tyle wody, ile będzie chciał, nie?
No, jaki challenge?
No i murzyny, no i murzyny, e, dobra, dobra, mów, mów, mów co i jak, nie?
Nie.
On taki uchachany. Dobra, macie przepłynąć ten basen z kwasem. No to skakuje pierwszy. Płynie, płynie, rozpuścił się. Później drugi też się rozpuścił, trzeci też się rozpuścił. Skakuje czwarty, taki trochę zrezygnowany. Płynie, płynie, e, był do połowy rozpuszczony, nie? I mówi, daj teraz wodę. A typek mu powiedział, fal start.
<laughs>
No to znaczy, bo nie wiem.
No, że wystartował za wcześnie.
No to, no to, no to ciekawy kawał bardzo.
Ice. On był yy, ten z Nigerii, nie?
Nie.
A to nie.
Że i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i
No gdzie jest?
Good job.
zasuwają kiełbaskę.
Co?
Słucham majora.
Ej, tu nic nie ma w tej grze.
Ciepłą, gorącą.
A, chodzę i pustka.
Sorry is G G, fuck off nigga. Yeah, Victor?
O, Jesus. To jest to.
Nigga.
Zabiję cię.
One go. Pushing. Second pushing, nice.
Ja tutaj się zesram.
Thank you.
Spokojnie wytrę cię.
Thank you. Last here.
Dzięki. Nie wiem czemu. Czy tu była kartka, czy nie. Idę stąd. Jezus, a ten film jest nudny. Przynajmniej urozmaica się kawałami. Opowiedz jakiś jeszcze kawał. Ej.
Ooh.
Eee, czekaj, myślę.
To myśli. Tylko żeby ci to nie zabiło.
Lucky man.
Co powstanie po skrzyżowaniu e, Murzyna z gorylem?
Flash.
Co?
Głupi goryl.
Adam? <laughs>
Nie, bo ty.
<laughs> Świetny, taki, taki, taki prawdziwy.
Dobra. E, Adam. E, zagadka dla Adama. Co spadnie pierwsze, murzyn czy jabłko?
Ja. Jabłko. Bo muszę zac- bo muszę się zatrzymać na każdym piętrze, żeby powiedzieć mother.
<laughs> Czemu?
Bo co?
Ja ten żart znam.
No ja nie do końca.
Dobra, e, no to Wiktor, jak się nazywa? Znaczy się nie. E, przyjechał, e, czy tam przyleciał święty Mikołaj do Afryki, no i pyta się dzieci, e, czy były grzeczne. No i pyta się małego Jamala. E, byłeś grzeczny? Byłem, święty Mikołaju. A obiadek zjadł?
A zjadłbyś obiadek?
Nie zjadł.
To nie ma prezentu.
Adam, psujesz kawały.
A to wszystko znam.
Ale ja nie znam.
Ada, to powiedz coś, co wymyślisz.
Mm.
Wow. A, pięć lat tu idę. Tu musisz.
Czekaj. I'm class shop.
Um. Dobra, dwie kartki. Jestem słaby. Przyznaję.
Wiemy.
Latarka mi słabnie. E, cały film to jest e, jestem ja patrzący w ziemię z latarką. No od X.
What the fuck? No, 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 you. You are fucking you. F nine kills.
Dobra, lecę w las.
What the fuck? E, guys, bo ja zremisowałem i mam golda.
O shit. Siatka.
Okej. Okay. Super.
Ja ostatnio mam takiego skilla.
Yy, co?
No ostatnio beznadziejnego skilla.
No wiemy.
Mhm. Spadaj.
Nie, bo ty.
Pomyśl się.
Mówisz, że jakiś żart wymyślał o, Ży- o Żydach czy Murzynach.
Mm, kogo nie...
Hmm.
Bardziej nie, nie lubimy Żydów, no to Żyda.
<laughs> Nie.
Tak?
Ym.
Takie słabe z drugiej wojny światowej, czy co tam?
Nie, nie z drugiej wojny światowej, bo to jest po prostu
Nie chcę, żeby mi film zdjęli.
Jaka jest, jaka jest Żyd pijący wodę gazowaną?
No co? Dobra. I zostaw mnie! Fiucie. Gdzie on jest?
Rozumiesz?
O, żyć!
Nie, bo Wito się wie.
<laughs>
Jaka jest największa wytrwałość Żyda?
Jaka?
O, Żyd pijący gazowany.
No nie! Utknąłem! Ej, chłopaki, nic nie widzę. Dobra, dydłem. To możesz powiedzieć ten kawał, bo nie słyszałem. Jeszcze raz.
Coś Patryk powiedział, mi wreszcie, że
Też nie zrozumiałem.
A, no to fajnie, no to, no to, no to cześć. Pa.